Hej, dzisiaj dla odmiany porozmawiamy sobie o zębach i o wpływie Twoich zębów na Twój sukces. Jakkolwiek to brzmi dziwnie, ale posłuchaj i parę fajnych rad Ci powiem, jak Twoje zęby naprawdę mogą Ci pomóc w życiu. Najpierw może opowiem Ci historię, która wydarzyła się <laughs> z 20 lat temu, jak nie, dawniej. Chodziłem do szkoły średniej i chodziła tam pewna dziewczyna, która miała, powiedzmy, mało urodziwe zęby. I wyobraź sobie, że w drugiej klasie usunęła te zęby po to, żeby założyć sobie sztuczną szczękę, bo wychodziła z założenia, że lepiej będzie się lepiej czuć, będzie się czuć bardziej atrakcyjnie, bardziej pewniej siebie w momencie, kiedy będzie mieć po prostu ładne zęby. Przyznam, że metoda bardzo drastyczna. No widzisz, niemniej lat temu 50, 100 i wcześniej ludzie nie mieli takich możliwości, żeby tak wpływać, powiedzmy, na swój wygląd. Według mnie to jest zbyt drastyczne, dlatego powiem Ci, dlaczego w ogóle warto zadbać o to, żeby mieć ładne zęby, ale może niekoniecznie właśnie tak, jak ona to zrobiła. Powiem Ci może jeszcze na moim przykładzie, bo tydzień temu po nagraniu gdzieś w komentarzu przeczytałem, czy myślałem o tym, żeby założyć aparat na zęby. I to chyba ze dwie osoby takie rzeczy, takie coś napisały. Żeby było ciekawiej, ja aparat na zębach mam teraz, tak? I noszę go od półtora roku, no może nie od półtora roku, od roku z kawałkiem. A noszę go wszystko przez Amerykanów. <laughs> Bo jak byłem ostatni raz w Stanach, już stwierdziłem, że jednak tego nie zdzierżę, bo z każdym Amerykaninem jak się rozmawia, to wyobraź sobie, że każdy, ale to każdy ma uśmiech od linijki. No tak idealnie proste zęby, bielutkie. U nich nie ma służby zdrowia darmowej, tylko trzeba za to wszystko płacić, ale od małego tam pilnuje się, żeby dzieci miały proste zęby. I naprawdę jak pojedzie się tam, jak popatrzysz na moje filmiki gdzieś tam sprzed półtora roku, z moimi zębami było formalnie, było okej, było przyzwoicie. Ale w momencie, kiedy spotykasz ludzi, z którymi spędzasz czas, chcesz robić jakieś biznesy, chcesz w jakiś sposób na nich wpływać, to wypadałoby wyglądać przynajmniej tak jak oni. A jak ja tam z kimkolwiek rozmawiałem, to po prostu czułem się nie do końca dobrze z tym, <laughs> że moje zęby nie są idealne. Ja wiem, jak głupio to brzmi, ale niestety tak to w praktyce wygląda. Jak żyjesz przez całe życie w Polsce, nie wyjeżdżałeś za granicę, to może nie zwróciłeś na to uwagi. Ale jak wyjeżdża się za granicę, szczególnie właśnie do Stanów Zjednoczonych i tam się chce robić biznesy, to po prostu ludzie też patrzą na ciebie i oceniają to, kim jesteś, jaki jesteś. I jak widzą, że coś jest nie tak z twoim zgryzem, to sobie myślą, jejku, skoro z jego zębami jest coś nie tak, no to pewnie Wyobrażałem sobie, że to się przekłada też na inne moje cechy charakteru. O, tak to można ująć. Czy w związku z tym warto zadbać o te zęby? Widzisz, ja założyłem ten aparat, pomimo tego, że 15 lat temu miałem założony aparat. Zresztą to był aparat, który akurat wtedy lubiłem, bo on był cały metalowy. Jak się uśmiechnąłem, to na 2 kilometry był blask. Teraz założyłem taki, którego nie widać, a jak widzisz, jego nie widać, ale niestety bardzo utrudnia życie, bo teraz mam ściągnięte, ale no na co dzień chodzę, jeszcze mam takie gumki tutaj założone, żeby to góra się spasowała do dołu i są tam takie wypustki, które cały czas podrażniają wargi, dziąsła i jak ktoś się zastanawia, dlaczego ja tak dziwnie mówię, dlaczego tak ruszam wargami, to żebyś w ogóle był w stanie mnie zrozumieć, bo ja muszę cały czas walczyć z tymi wszystkimi drutami, o które się ocieram. Niemniej uważam, że warto pocierpieć po to, żeby potem mieć taki zgryz jak należy. I to nie jest tylko kwestia estetyczna, bo widzisz, za tym idzie coś więcej. Powiedziałem ci o tej dziewczynie ode mnie z szkoły średniej. Ona to zrobiła po to, żeby się poczuć pewnie, po to, żeby się poczuć atrakcyjniej. Oczywiście są tam efekty też związane ze zdrowiem. Popatrz, teraz mamy takie czasy, że no, ludziom jak zęby wypadają, to gdzieś koło 50, 60. Jak może oglądałeś taki film Jean Reno, to tam grał, Goście, Goście, jak akcja się działa, albo główni bohaterowie pochodzili gdzieś tam z XI-XII wieku, to oni mieli zęby w stanie strasznym, no bo wtedy nie było czegoś takiego jak pasty do zębów, nie było pielęgnacji, a teraz to jest tak. W zasadzie każdy ma dostęp do darmowego dentysty, chociaż w praktyce <laughs> różnie to wygląda. Niemniej każdy ma dostęp do rozmaitych środków do pielęgnacji zębów i jesteś w stanie zrobić tak, żeby w momencie, kiedy z kimkolwiek rozmawiasz, żeby się czuć dobrze z tym, że się po prostu do niego uśmiechniesz. Widzisz, ja widzę, że w Polsce bardzo dużo ludzi się nie uśmiecha, bo się nawet po prostu wstydzi uśmiechnąć, bo ma brzydkie zęby, albo wiedzą, że niezbyt im te zęby, że im niezbyt ładnie pachnie z ust. Więc ja Ci powiem parę rzeczy, które warto robić po to, żeby nie mieć takich problemów, jak mieli panowie w Goście Goście, gdzie mieli zęby powiedzmy brzydkie i niezbyt pachnące.
Tak, będę teraz mówił na temat pielęgnacji zębów. <laughs> Nie żebym się na tym specjalnie znał, ale ponieważ i mam znajomych dentystów i bywam częściej jak przeciętny człowiek u dentysty czy u ortodonty, więc troszkę myślę, mam wiedzę na ten temat. Więc po pierwsze, przykra sprawa, ale w Polsce praktycznie się nie uczy dzieci, jak myć zęby. I wygląda to tak, że ktoś 20 sekund coś tam omiecie zęby i tyle. Słuchaj, zęby powinno się myć 3 minuty. Szok. Bo to trochę strasznie długo trwa. Tak, to długo trwa, ale no faktycznie tyle to powinno trwać. Mało tego, powiem Ci, ja nie mierzę sobie tego na zegarku, ale mam klepsydrę taką i tą klepsydrę, ona dokładnie 3 minuty pokazuje i myję zęby. I myję zęby nie tyle też zwykłą szczoteczką, tylko mam taką szczoteczkę soniczną, która jeszcze tam jakieś wibracje powoduje, że to wszystko się lepiej, szybciej, dokładniej myje. Więc coś takiego stosuję. Owszem, to kosztuje troszkę więcej jak normalna szczoteczka do zębów, ale słuchaj, to jest twoje ciało, tak? Twoje zęby są twoje. Jeśli nie przeszkadza ci to, że chodzisz na przykład z paznokciami brudnymi, nie ma sprawy, chodź sobie wtedy z zębami brudnymi. Niemniej, jeśli chcesz w życiu osiągać co nieco więcej, spotykać ludzi na odpowiednim poziomie, to powinieneś zadbać o swoją paszczę i szorować ją 3 minuty porządną szczoteczką do zębów. Mało tego, warto by było, żebyś się zaopatrzył w coś takiego, co się nazywa irygator. Bo, co to jest irygator, zaraz Ci powiem. Bo wymycie zębów to jest jedno, a jest to wszystko jeszcze, co jest między zębami. Powierzchnię, bo jak myjesz zęby, to wymyjesz przód, tył, a nie wymyjesz tego, co jest między zębami. Jak nigdy nie używałeś nici do zębów, kup sobie nici do zębów i wymyj sobie nićmi do zębów. Potem jak wyszorujesz nawet pół godziny, wyszorujesz zęby przez pół godziny, a potem sobie wyszczotkuj nićmi, to się lekko zdziwisz, co na tej nitce zostanie i to, jakie będzie potem odczucie świeżości w twoich ustach. Powiem Ci, że mi się, znaczy szczególnie teraz jak mam ten aparat, nie, tam przez te druty przeciskanie tego za dużo zabawy, więc ja używam irygatora, bo irygator to jest po prostu, pewnie wiesz, jak wygląda myjnia ciśnieniowa, myjnia, gdzie jest myjka do mycia samochodów. To dokładnie tak samo, tylko że w pomniejszonej wersji tak działa, taki jest irygator. Czyli jest pojemniczek na wodę, jest tam sprężarka i przez taki dzióbek pod dużym ciśnieniem jest podawana woda i możesz znowu myć przez pół godziny zęby, wziąć sobie irygatorem, wyczyścić zęby i zobaczysz jeszcze, ile tam wypłynie różnych rzeczy.
Tak, mówię o tym, bo mam kontakt z rodakami, z rodaczkami i widzę, jak to w praktyce wygląda. I ludzie chodzą na siłownię, dbają o diety, a jakoś nie potrafią zadbać o swoje zęby. Więc powiem Ci bardzo krótko. Naprawdę przyjrzyj się temu tematowi i zrób porządek ze swoimi zębami. A jeśli coś jest nie tak, jeśli chodzi o zapach z Twoich zębów, to w 98% jest to sprawa zębów, próchnicy i to, że dentyści i tam różne stowarzyszenia zajmujące się zębami mówią o tym, żeby raz na pół roku pójść do kontroli, to oni mają rację. Bo jeśli ci się ząb psuje, a ty pójdziesz raz na 5 lat do kontroli, to ten ząb po tych 5 latach będzie no, w zasadzie nie do odratowania. A jeśli ty raz na pół roku pójdziesz do tego dentysty i on sprawdzi, co jest z twoimi zębami, to jeśli jest taka jakaś mała próchnica, to jest w stanie to usunąć i twojego zęba szybciutko naprawić, a nie to, że po pierwsze będzie ci nieładnie pachnieć z ust, co oczywiście będzie odpychać ludzi od ciebie, bo nie będą chcieć po prostu przebywać w twoim towarzystwie. Kurczę, tyle się nagadałem. Szybko będę kończył, bo już za długo to trwa. Naprawdę przyjrzyj się swoim zębom i zadbaj o to, żeby były twoją naprawdę wizytówką. Żeby były piękne, lśniące, białe, pachnące, jak kwiatki na łące. <laughs> Dobrze, konkursik jeszcze byście chcieli. Jejku, jaki ja konkursik zrobię? Dobrze, to twoje metody na pielęgnację zębów, niestandardowe, bo wiem, że niektórzy używają tak jak ci z Afryki jakieś tam cuda, więc jakieś niestandardowe metody proszę opisać. Dla osoby, która opisze coś najciekawszego, dla trzech osób, które napiszą coś najciekawszego, będzie w nagrodę multiwitamina mojej produkcji. Nie będę nie opowiadał, wierz mi, jedna z lepszych multiwitamin na rynku. Dzięki, hej!